Cześć siemanko, jestem Zielonek, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ze mną jest Czerwonka.
Cześć, jestem Czerwonka. Dawno nie było takiego odcinka ze Zielonkiem w Stumble Guys.
No i odkryliśmy sposób, jak mamy nagrywać. I teraz nagrywamy.
No możemy razem nagrywać, jak chcecie oczywiście.
No i mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać, bo mamy taką inną metodę, więc zobaczymy, czy będzie wszystko dobrze słychać.
No, nie, nie jesteśmy na to. Mam nadzieję dobra mapa, bo ja w to nie umiem grać.
Dobra. Ja też jestem słaby, ale może...
O nie, nienawidzę tego.
Ale może komuś się uda wygrać, nie? Dobra.
No.
A ty grasz robotem?
No, ostatnia prawie jestem. Spadłam tu.
Dobra, ja próbuję.
Oglądałam haki, ja haki oglądałam. Jak możemy tą jedną mapę tak dookoła przebiec, jak chcesz.
No ja wiem, ale ja taki w to dobry nie jestem, w takie obchodzenie tych map. Ale zobaczymy.
Ja w ogóle emotki nie mam, albo ty nie masz emotki.
Ja nie mam, ja nie kupuję, bo to wiesz, trzeba pieniądze dać. Więc dobra, subskrybujcie nasze kanały, dajcie dużo łapek w górę, to będziemy więcej nagrywali odcinków. Bo chyba się nie zakwalifikujemy.
O nie.
Chyba nie.
Ja też nie, nie udało mi się.
No dobra, to trzeba będzie poczekać, aż minie. No i dobra, więc widzimy się w kolejnej rundzie.
My się po krótkiej przerwie i gramy dalej.
No więc zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda tutaj wygrać. Teraz, żeby dali jakąś fajną mapę. I musimy się teraz postarać. Z czerwonką musimy wygrać.
No, trzeba się postarać na maksa.
Więc dobra. Subskrybujcie, y, łapki w górę i piszcie komentarze.
O!
Tutaj trzeba poczekać, aż inni będą coś robić. Więc y, o nie, nie udało się.
Nie mogę iść!
Nie.
O, mogę.
O nie, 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 zablokowałem się. Oj nie, chyba nie przejdę. Chyba tego nie przejdę.
Nie jakoś ten, nie mogę nic robić.
Jak nie możesz nic robić? O, jesteś. Już możesz. Ale chyba znowu nie przyjdziemy.
Mi tak, mi tak hakuje to.
Przyszłaś?
Nie. A ty?
Nie, dobrze, to pauzujemy i widzimy się w kolejnej grze.
Cię teraz po przerwie.
No ale najlepiej nam nie idzie granie.
No. Muszę do coś innego, bo jak musimy razem tam, tak też można.
Dobra, teraz trzeba się skupić i trzeba wygrać.
O nie.
O, teraz git jest.
Dobrze, ale czy uda nam się przejść? Oj nie, spadłem. Może być ciężko. Chyba...
Nie spadłam, ale git, git jest.
Oj nie, jest, nie, nie jest git. U mnie nie jest git. Dobra, ale jakoś się staram.
Tutaj gramy z ludźmi, bo ktoś emotkę ma tą prosa.
No właśnie, oni mają te em- emotki za pieniądze, więc może być ciężko.
Oni hajs wydają, my to. Ktoś ma legendarną skórkę.
Oj nie, znowu chyba to przegramy. Znowu.
Ja byłam siedemnasta, siedemnasta byłam.
Dobra, widzimy się znowu w kolejnej grze.
Po krótkiej przerwie nam tak nie idzie ta gra dzisiaj.
Nie, dziś jesteśmy tacy słabi. Teraz czas skupienie i wygrywamy to. Możemy, będziemy mogli tak jeszcze nagrywać dużo inne gry różne. Zobaczymy Robloxa, czy...
Skup... No.
Możemy zabrać, kto zrobi, kto zrobi lepiej obby możemy nagrać, kto przejdzie więcej obby.
No.
Przez dziesięć minut możemy zrobić taki challenge, więc subskrybujcie dużo, dajcie łapek w górę. My gramy, my...
I czekajcie na następne odcinki, bo to na pewno tak jeszcze nagramy.
No. Zobaczymy, czy będzie daily, ale chyba nie. Może czerwonka nagra, bo ona ma teraz dwa tygodnie ferii, czy czegoś, a ja nie, więc zobaczymy, jak to będzie.
W piątek chciałabym rutynę nagrać po szkole w piątek. Dlatego czekajcie na to.
Niech wyczekują, a dobra, ja tu... Czy...
Może teraz przejdziemy to, bo nie hakuje mi nic tutaj.
O nie, dobra, no przodem. Okej, ja się boję tutaj. Tu trzeba mieć taktykę.
I spadłam, jakby nie ten.
Dobra, chyba tędy. Tędy, dobra.
Przejdę to.
Ja też przejdę. Dobra, udało nam się przejść. Teraz będziemy w półfinale, więc zobaczymy, jak wyjdzie.
Przechodzimy.
W półfinale wszystko.
Tak dawno nie byłam w półfinale, że szok.
Ja też. My nie jesteśmy też najlepsi tutaj. Oj, nie bardzo.
Ani nie najlepsi, najgorsi, tak tacy średniacy.
Średniacy. Dobra, teraz mamy półfinał już. To jest tak. Jedna ósma finału. Nie, ćwierćfinał, półfinał i finał.
No półfinał.
Więc zobaczymy, co będzie. Fajnie, jakby były te biedronki. Ta nowa mapa.
Nie, nie grałam nigdy na Biedronkach. Błagam, muszę to przejść, muszę, to nie jestem taka dobra, ale...
Pivot Pash. Zobaczymy. O, jesteśmy pierwsi. Chodź tędy, szybko.
A Zielonek jest tym, pandą.
O, to jest legendarny skin, tak w ogóle go trafiłem. Chodź tu, chodź tędy.
Ja nie mam w ogóle, to jest mój... Ja mam zombiaka owinącego w tym...
Dobra, czekaj, nie, stój na tym, stój pod tym, tu.
Papieru.
Dobra, teraz czekaj, aż to pójdzie. To musimy wygrać.
Tu musimy być w finale, chociaż jedna osoba... O nie, ja spadłem. Wiesz, musisz czerwonka Games. Dobra.
Jakby coś ten hakowało, to nie ten, nie patrzcie na to, bo wiecie, to tak
Internet słaby, bo wiesz, mamy taki, taki sposób, który potrzebuje dużo internetu. Ja będę w finale. Zobaczymy, czy się uda czerwonce być.
wątpię.
Nie będziesz w finale? A ty tutaj dopiero jesteś. Trzeba od razu to robić, na szybkości. Oj, to może ci nie udać.
Nie będę. Ale pognam się zielonka, jak on gra.
No ja jestem w finale, więc mam nadzieję, że mi się uda wygrać. No i po tym finale i zakończ...
Tu na końcu jest, w prawym górnym rogu jest zielonek był.
Dobra. Dobrze, więc to jest ostatnia runda i skończymy odcinek, żeby nie był też taki za długi. Dobra, oj nie. Zobaczymy.
No, zobaczymy, jak pójdzie zielonkowi.
Jestem pierwszy.
Jak tu innych oglądać? A no i oglądam zielonka.
Pierwszy jestem. O nie, dobra, już nie jestem pierwszy. Ale spokojnie, na spokojnie tutaj trzeba grać.
Żadna presja.
Bez presji. Dobra, no pierwszy może i nie będę.
Pod presją źle się gra.
No ten jakiś astronauta jest chyba bardzo dobry, ale... Zobaczymy. Tu się liczy szczęście. Udało mi się, będę pierwszy, wygram to.
Zielonek wygra grę.
To będzie tytuł filmu. Czerwonka i Zielonek znowu nagrywają i wygrywam. Wygrałem! Wygram to.
No.
Wygram.
Zielonek wygrał. Wchódź, wchódź.
Jest! Wygrałem grę! Ale już będzie... Mamy już tytuł odcinka.
Wygrał to. Słuchajcie, tytuł i miniaturkę.
Pan Zielonek i ty wygrywa grę.
Wygrał. No, grę wygrał.
Dobra, więc już będziemy kończyli odcinek.
Dlatego pa.
Pa!